Witam. Historia muzyki rockowej, Pink Floyd, Czas, część czwarta. piątego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku Pink Floyd wydaje płytę Meddle. Yy, cała jedna strona tej płyty, jak wiemy, w tym czasie były to jedynie płyty analogowe, cała jedna strona tej płyty to dwudziestotrzyminutowy utwór Echoes, Echa. Yy, utwór, który pokazuje ogromne możliwości zespołu. Jak opisują y, krytycy muzyczni i y, dziennikarze muzyczni ten utwór? Opisują go między innymi tak. Utwór pokazuje niekończące się przeciąganie liny między dwoma muzykami, Gilmourem i Wrightem, i dwoma architektami, Watersem i Masonem. Ci pierwsi stworzyli muzykę. Tam właśnie odbywa się swoista magiczna rozmowa między nimi. Ci drudzy ją podszywali i zrobili to wyjątkowo skutecznie.